Dobry wieczór. Dobry wieczór na kawie u Wiedźmy. Ehm, wieczorne klucze dla dwunastu znaków zodiaku. Dzisiaj zaczynamy od barana. Kochani, zanim przejdę do e, poszczególnych kluczy i ich omawiania, udostępniam się do, e, do, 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 do <laughs> na moje strony i do grup ezoterycznych tym razem. Um, um, I będę omawiała klucze. Dzisiaj taka jestem trochę prze, jakby nieobecna, bo poszłam na długi spacer i na pływanie i jakoś taka wróciłam um, bez energii. Ciekawe, zwykle dostaję takiego powera po pływalni, a tutaj, um, a tutaj jakiś taki, jakieś zmęczenie, <laughs> chyba przesilenie. Okej, um, czy mnie widać, czy mnie słychać? W tle ogród Edenu, uzdrowienie energii duszy, czterysta trzydzieści dwa herce. Um, nie wiem, czy nie za głośno, czy nie za cicho. Dzień dobry, Aniu. Um, patrzę, czy już mnie widać. Jeszcze siebie nie widzę. Muszę się odświeżyć, w sensie odświeżyć mój profil. Czpioty rozrabiają, tu widzę. Czpioteł, czpiotełka. Um, jak Wam mija sobota? Dajcie znać, czy spokojnie, czy pracowicie. dwudziesta godzina, godzina aktywności osierdzia, czyli wyciszanie, relaks, jakaś drobna rozrywka intelektualna, może jeszcze jakiś, jakaś komedia, może wieczorna książka, dla niektórych medytacja. Ups, jakieś negatywne wiadomości z sieci przychodzą. Trzeba od razu przejść do udostępniania, ale jeszcze siebie nie widzę. Kochani, jeszcze chwilkę. Czasami te live'y wchodzą z opóźnieniem. Mm, jeszcze nie widzę. A tutaj... No nie wiem. A, wyłączone Wi-Fi mam, to sobie mogę szukać.
Kochani, przypomnę, że klucze to pytania coachingowe, klucze osobiste, które ja losuję i zadaję Wam do takiej samodzielnej pracy, przemyślenia, refleksji, czyli nieco odwrotna praca niż prognostyczna. Raczej taka, która pozwala Wam, mam nadzieję, przejść do działania, do przemyślenia swoich, swoich obecnych sytuacji życiowych, być może jakichś dylematów, problemów. No, włączy się, że się. Czy już się włączyło? Tak, już jest. Powinnam teraz już być widoczna. Ale jeszcze nie. No dobra, no to czekamy. Jeszcze raz spróbuję odświeżyć ten profil. Przypominam, że jeżeli chcecie, możecie sobie wpisywać i prosić o osobiste klucze, czyli w komentarzu wpiszcie chcę i jeżeli ja będę tylko widziała, jeżeli mi się wyświetli, to dostaniecie swój osobisty klucz. Klucze spośród ponad stu kluczy odkładam każdy wylosowany klucz do, do szklaneczki swojej, no tutaj te klucze mam już takie swoje pudełko szklane. I po wyczerpaniu kluczy albo wznowimy przerabianie tych kluczy, a może przejdę do jakiejś innej metody, jakiejś zabawy z naszą świadomością. Hmm, zabawy, pracy tak naprawdę. Coś tutaj dzisiaj, ten internet już w ciągu dnia miałam problemy z internetem, dlatego nie robiłam tego live'a popołudniowego. Hmm. Jeszcze raz spróbuję, zobaczę, jak... Nie no, zasięg jest. Zauważyłam, że przez ten okres, kiedy byłam na banicji, Facebook zmienił bardzo dużo ustawień, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Facebooka. Ja się tam nie zastanawiałam nad publikacją, cały czas nie widzę, czy może ja siebie nie udostępnię. No nie, no powinnam siebie widzieć. Cholipka. Jakże to sprawdzić? No trudno, słuchajcie, zacznę od baranów, najwyżej w trakcie. Hmm. Hmm, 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 hmm. No ale jestem, bo widzę, że, że, się, że się pojawiacie, więc widzicie mnie. Dajcie znać, czy mnie widzicie. Hmm. Dobra, jeszcze raz.
Mm-mm. Ostatnią aktualny, aktualność na mojej tablicy to jest aktualizacja Wspieraj bakterie, to jedyna kultura, jaką posiada większość ludzi, więc taki, taki, taki może cyniczno-sarkastyczne. Zobaczę, czy w takim razie na Karolinie widać ten film. Z Karoliny i tak nie mogę udostępniać tych postów dalej. Mhm. Dobra, zostawię to, żeby nie przeciągać, kochani. Um, jak ja lubię, jak Facebook tnie zasięgi albo działa złośliwie. <laughs> Po prostu w kulki sobie lecą, słuchajcie. Pokażę Wam. No nie wyświetla się, serio, bez jaj. No. Po prostu Facebook aktualizuje dane. Nawet sama siebie już nie widzę. <laughs> Tak tnie zasięgi, że wrę-, wręcz własnych, własnych publikacji nie widzę. Hmm. Jeszcze raz. Mm-mm. No sieć mam. Pamięć w telefonie jest. Okej, trudno, kochani. Nie będę się bawić teraz tym telefonem i walczyć mm, mm, z metaversum, tak? To się teraz tak nazywa, tak, tak Zuckerberg wymyślił sobie. Nie dość, że już nasze metadane, to teraz metaversum będzie upra-, uskuteczniał, ale dobra, miałam siedzieć cicho. Dobra, kochani, tasuję karty, już jest ich coraz mniej. Tutaj zobaczcie, ile już przerobiliśmy kluczy. Tyle, tyle pytań do już padło, do naszych znaków dwunastu zodiaku. E, mam nadzieję, że to nam wystarczy na tych dwanaście na dzień dzisiejszy. E, jutro, jeżeli będzie ładna pogoda, to postaram się zrobić live'a z ogrodu Juleczki, bo się tam wybieram, czyli do mojej przyjaciółki Julki. I może stamtąd zrobię Wam kartę Desire, czyli prognozę tygodniową. I wtedy to będzie w ciągu dnia, żeby była ładna pogoda. Mam nadzieję. Zobaczymy. Ok. Szanowne barany zodiakalne, panie i panowie, klucz osobisty dwudziesty piąty. Co robi Bóg w Twoim życiu? Hmm. No, pytanie szczególnie dla mnie ym, dosyć nietypowe, ponieważ no, jestem osobą niereligijną, aczkolwiek nie twierdzę, że niewierzącą w siłę wyższą, w Stwórcę, w uniwersum, w źródło. Um, Tak, tak, tak to nazywam. Natomiast nie, nie wiem, jak, jaka jest rola Boga w Waszym życiu, drogie barany. Zastanówcie się, czy to jest Bóg dobry, czy to jest Bóg zły. Ostatnio jakiś, mm, mm, jakiś bot zamieścił informację na moim, na mojej grupie w Telegramie: nie bójcie się Boga. Czy jesteście bogobojni? <laughs> Czy, czy Bóg w ogóle jest czymś złym, straszącym, czy nie? Co robi Bóg w Twoim życiu? Czy Cię obdarowuje, czy Ciebie karze, czy Ciebie ocenia, czy Ciebie doświadcza, czy Ciebie wspiera? Zastanów się, drogi baranie. dwudziesty piąty klucz dla baranów. Ważne pytanie o rolę Boga w Twoim życiu. Drogie byki. Drogie byki, no mam nadzieję, że wystarczy nam na dzisiaj na, tych, na tych dwanaście zodiakoznaków. Chyba zostanie nam tych kluczy. sześćdziesiąte pytanie. I co teraz chcesz zrobić? Nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji, drogi byku. Być może jakiejś sytuacji, pod, przed którą zostałeś postawiony w ostatniej chwili. Być może musisz rozwiązać ważny dla siebie problem. Być może odpowiedzieć na ważne pytanie. Być może musisz podjąć działania i właśnie, co teraz chcesz zrobić? Panienko, chodź tutaj. No będzie, będzie, będzie marudzić, bo przecież trzeba zwrócić na siebie uwagę. Mm. Dobra, trudno. Dzisiaj już całkowicie zwróciła na siebie uwagę. Także co chcesz zrobić teraz w tym momencie? Podejmij decyzję i działaj. A jeżeli nie wiesz, to prześpij się. Podobno najlepsze odpowiedzi przychodzą we śnie. To też jest metoda. Przed zaśnięciem poproś właśnie Boga, siłę wyższą o wsparcie, o natchnienie i być może znajdziesz odpowiedź. Co teraz chcesz zrobić, drogi byku? Takie pytania ważne z jednej strony, a z drugiej strony zmuszają nas do refleksji. sto czwarte pytanie dla bliźniąt. Kogo podziwiasz i za co? Tu znowu nawiązanie do cienia jungowskiego, do naszej podświadomości. Kogo podziwiasz i za co? I od razu spójrz na siebie. Czy siebie podziwiasz i za co? Kto to jest? Nazwij tę osobę z imienia, nazwiska, być może z funkcji, być może z zawodu, jaką, jaki wykonuje. Za co go podziwiasz, tę oso-, za co podziwiasz tę osobę? Czy za urodę, za wygląd, za intelekt, za umiejętności, za talenty, za osiągnięcia, za kreatywność. Za co? sto czwarte pytanie dla bliźniąt. Zodiakalne ryby, raki, przepraszam. Ja zawsze te wodne znaki mylę, właśnie rybki i raki. Nawet w znakach, symbolach astrologicznych. Mm, znak raka mnie się zawsze kojarzy z rybą, nie wiedzieć dlaczego i, <laughs> i, i może stąd to. Mm.
O, piętnasty znak. On się już kiedyś, dawno temu pokazał wodnikom, pamiętam, a dzisiaj się pokazuje raczkom. Wymień swoich dwadzieścia sukcesów. I chyba ten, ten, ta karta piętnasta kiedyś się pokazała koziorożcom, z tego co pamiętam. Bo wiem, że jedna z Was tutaj miała, moje kochane, ten klucz, ale nie odważyła się publicznie tego określić. dwadzieścia swoich sukcesów, słuchajcie. dwadzieścia. No. Nie musi być chronologicznie. Wam opowiadałam kiedyś, że jest taka droga selekcji podejmowania decyzji albo określenia z siebie jako, jako osoby co do systemu wartości cech. To jest taka, taka, taki test, który ma na celu właściwie określić, co jest dla Ciebie dziesięcioma najważniejszymi rzeczami w życiu. System wartości. Czym się kierujesz w życiu? I on chyba się zaczyna od osiemdziesięciu różnych wartości, o ile pamiętam. I potem drogą eliminacji masz wykreślić siedemdziesiąt, potem sześćdziesiąt z tych siedemdziesięciu, potem pięćdziesiąt z tych sześćdziesięciu, potem czterdzieści z tych pięćdziesięciu, trzydzieści um, i potem wy macie dwadzieścia. dwadzieścia. Czy to jest łatwe, czy nie? dwadzieścia sukcesów. Co jest Twoim osiągnięciem? Czy wymarzona praca? Czy ukończone studia? Czy dzieci? Czy zbudowanie domu? Czy wygranie jakiegoś konkursu? Słuchajcie, dla mnie bardzo dużym sukcesem, bardzo dużym sukcesem, um, znaczy największym sukcesem to było pójście na pływanie <laughs> właśnie e, i zaczęcie pływać. Zaczęcie pływać po dziesięciu latach, no, e, po tym jak no już nie czułam się najlepiej w swoim, w swoim ciele, ono było słabe i, i takie niewydolne i może nie wyglądałam najgorzej, ale czułam się nie najlepiej. I najpierw poszłam ćwiczyć, taki aquaerobik, jakieś ćwiczenia w wodzie, gimnastyka w wodzie. I potem panowie, panowie ratownicy powiedzieli i trenerzy, że może by pani wreszcie zaczęła pływać, a nie jakiś balet w wodzie uprawiać. Ja mówię, no, no jasne, no ja już tak dawno nie pływałam, że nawet nie wiem, czy pół długości przepłynę. I pamiętam, że przepłynęłam żabką pół długości, byłam zmachana. Taką krytą żabką, dwudziestopięciometrowy dystans, a ja nawet połowy tego dystansu nie przepłynęłam. Mówię, no masakra. Ale kurczę, pomyślałam sobie, spróbuję. I potem przepłynęłam jeden, jedną długość, potem wróciłam, drugą długość, ledwo dyszałam, potem cztery długości. No i tak się zaczęło.
Jak przepłynęłam czterysta metrów, to panowie powiedzieli, to może tysiąc. No to się ubawiłam. Tysiąc, naprawdę, serio? <laughs> No co wy? Jak zaczęłam robić tysiąc, to panowie powiedzieli, to może by pani przystąpiła do konkursu y, Superpływaka. To jest taki konkurs w naszym mieście dla mieszkańców, którzy pływają, regularnie chodzą na pływalnię. No to się zapytałam, co to takiego. No wystarczy przepłynąć pięćdziesiąt kilometrów w roku i dostaje pani medal. Ja mówię, czemu nie? No i tak sobie pływałam. Najpierw co drugi dzień, potem codziennie. Zdarzało się nawet, że dwa razy dziennie. Już taki dystans tysiąc trzysta dziennie, to panowie zażartowali, to może dwa tysiące. No i zdarzyło mi się dwa i pół tysiąca zrobić jednego dnia. Um, mój rekord taki osobisty pobiła Ewa Błaszczyk i ona chyba zrobiła trzy tysiące wśród kobiet. Ja ten, ja ten dystans przepłynęłam, pamiętam, w czerwcu dwa lata temu, ale taka średnia to jest tysiąc pięćset. No i kiedy zrobiłam te pięćdziesiąt metrów, to taka pochwaliłam się mm, tym naszym ratownikom, że już mam pięćdziesiąt tych kilometrów zrobione, a oni, no to co, to płyniemy po złoto? Ja mówię, jak to, ja nie będę miała złota? On mówi, nie. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilometrów to jest dystans na brązowy medal. A na złoty to trzeba prze-, przepłynąć sto. Chyba sto jest u nas. Albo sto pięćdziesiąt, już teraz nie pamiętam. No to przepłynęłam. I słuchajcie, odebrałam ten złoty medal. Następnym razem Wam go pokażę. Zresztą pokazywałam Wam. Um, wtedy ten złoty medal zdobyłam płynąc kraulem i grzbietem. I potem stwierdziłam, to co? To odważysz się kraula? <laughs> Nie pamiętam, mówię tak, Boże, ten kraul zawsze był dla mnie męczący i taki trudny, tak? Mm.